Cześć, witajcie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj zdrapki za pięć dych, tak jak zawsze. Wiadomo, standard. Praktycznie idzie, to trzeba brać te, co idą, a nie te, co nie idą. Wiadomo. Dobra, także Crazy siedem, czyli szalone siódemeczki z numerem dwadzieścia pięć, Crazy liczby, czyli szalone liczby z numerem czternastym, Moc, czyli ćma z numerem szóstym dzisiaj. Zobaczymy, jak szóstka się sprawdzi. Cyk. I krzyżówka z numerem dwudziestym, mikser, mikser w bonusie i lecimy z tym koksem. Pawełku drogi mój, chcesz mnie rozgryźć z ćmą, mówisz. Tam oglądałem, czarujesz coś tam, patrzysz, jak coś wybierać. Nie ma takiego czegoś. Nie ma. Po prostu. Dam ci radę taką. Wchodzisz do kolektury, mówisz ćma i pierwszy numer, co ci przyjdzie do głowy, tak, z takim numerem bierzesz. Wszystko. Ja tak zrobiłem i tak się potem, bo jak się zastanawiam, czy czternaście, czy trzynaście, a może dwanaście, a wezmę może czternaście, odłożę, a dwanaście, to, to już nie ma. Pierwsza myśl, tyle i tyle, dziękuję, do widzenia, wchodzę i wszystko w temacie. No ja tak robię na przykład, no ale ogólnie mówiąc, to no sprzyja mi ta zdrapka i tyle, po prostu mam szczęście, do, że wybieram trafne, no. Ale ono się skończy kiedyś, to nie ma dwóch zdań, że to się skończy. To nie jest niemożliwe, żebym non-stop trafiał w wygrane z paczek. Ale na razie idzie, niech idzie. Dobra, to na tyle. Także Pawełku, pamiętaj, pierwsza myśl, liczba, pierwsza myśl. I tą bierzesz i wygrywasz. A Karolcia niech drapie crazy liczby, bo widzę, że wciąż ty drapiesz. I też niech sobie weźmie na przykład z ósemką. O, crazy, jaką mi przyszło teraz? osiem. Liczba osiem, crazy liczby dla Karolci, niech drapie. Zobaczymy, czy coś wydrapie. To jest moja propozycja. Dobra, yy, idę naddrapać, to na tyle ględzenia. Idę naddrapać krzyżówkę i widzimy się za moment. W, tych, w, tej, w, w, w tym czasie <laughs> łapkę w górę. I co? Ja naddrapię, potem wgram i kurczę, szybko do kuchni, jasny gwint. Dzisiaj kapustę gotuję kiszoną, gotowaną. I do tego będzie sosik z y, czego? Skrzydełek. Skrzydełka robię. Smażę skrzydełka, sosik ze skrzydełek zrobię. Z, z czym? Z cynamonem, z miodem. Yy, co tam jeszcze? Majeranek oczywiście, lubczyk, sól, pieprz, wiadomo. Yy, papryczka chili, papryczka wędzona trochę. Takie różne składniki robię i dzisiaj to zrobimy sosik z tego i będziemy jeść z ziemniaczkami i kapustką kiszoną. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Taki miks dzisiaj pierwszy raz robiłem, zobaczę. Po prostu tak mnie naszło. Dobra, koniec tego ględzenia. Idę drapać i zaraz się widzimy.
No, jestem. Na razie tak średnio najeżdża. Jedno słowo. O już nie będzie, bo już wiem, bo widać. No, dzisiaj Keno jeszcze puściłem. O, tam shorta puściłem, co, co wpadło. Kurczę, znowu, znowu ta, no nie chcę wejść, ale mam zdrapki za friko w każdym bądź razie. Jeszcze mam do przodu z Keno dzisiaj. Tak, numer dwudziesty piąty, siódemki, kto nie widział, niech wejdzie sobie obejrzeć, obejrzeć. No, żeby tu znowu nie poprawiali, że kaleczę język czy cokolwiek tam, nie? <clears throat> Dobra, to, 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 to i co? Dawać siódemkę, siódemkę mi dawać. Kurde, nie chcę słuchać, nie? Może tu. Dawać, dawać siódemkę, dawaj, dawaj, dawaj. Oj. Może drugi. Może tu. Też nie. No to chyba kiszka z majonezem. No tak, kiszka z majonezem. Siódemka się nie spisała. Numer ostatni z paczki dwadzieścia pięć. Nie lubię tych numerów dwadzieścia pięć, no ale tak, jedynek. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale tak, tak mam. K. Mikser. Jeszcze M i R. Może będzie, bo O na pewno już nie będzie. K. Bo tu by się tyle zrobiło, że ho, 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 a może i więcej. <clears throat> Zobaczcie, ile by było trafień, jakby o. Okno, Noe, Ozon. Kurde, co tu jeszcze? <clears throat> Te inne sprawy, no. Co? K, kurczę, już chciałem O drapać. Keno. Keno, Keno, Keno to Keno, kurde. <clears throat> Keno to jest tak jak ćma. Każdy ma swoje. Klincz. Zespół Klincz. K. A dawno nie słuchałem, muszę sobie puścić K. Klincza.
Republiki też ostatnio zacząłem słuchać, tak mi przyszło. Też dawno nie słuchałem. I sobie teraz tak puszczam, ale klincz bym musiał. O, R S C może, no tych starszych właśnie. Y. Znacie klincz R S C? Znacie na pewno. <clears throat> Lata osiemdziesiąte to są lata osiemdziesiąte. M. Mamy M, jeszcze R tylko, kurczę. Może, może padnie. M, dobrze by było, nie? Te pięć tysięcy w końcu wygrać, bo ile można czekać. M. Marzec, niech już nadejdzie, bo naprawdę masakra jakaś, kurde, nienawidzę, nienawidzę tego śniegu białego. M, kurde, M, co tu jest fama? Dobra, okej. R, szuk-, czekamy na R. A jest ty, kurde. Mm. Mamut. Aha, aha, aha. To jeszcze K było, widzicie, no. Kurczę, jak będzie to R, no to wpadnie mi tu raca, mamut. Jest tu jakieś coś jeszcze? No Ariel, kurczę, rum. Uuu, to chyba nie będzie jednak. Szkoda. Zdrapka będzie przerąbana w takim razie. No nie będzie, bo tu za dużo już znowu. O i R już jest, by było za dużo wygranych. Szkoda, kurde, tak ładnie szło. Mamy T. No nie da rady. P by się przydało jeszcze, jak już jest P, to już mam wygraną. Już wiem, że mam wygraną. Właśnie mówiłem o tym, tam są dwa słowa i P brakuje, więc okej, P. Czyli jest wygrana i to może być nie dziesięć, bo w ostatnim właśnie tu Alpy. Mamy Alpy, Klincz i Mit. I Fama. Raz, dwa, trzy, cztery mam. O, mhm. Aha, no widzicie, to cztery, to jest, to już jest dwadzieścia. Mhm, to no, chyba razy jeden będzie jednak. I W. Tak mówiłem, że nie będzie R. W, ale jest dwadzieścia złotych na pewno.
Tak, odwyk, o, o, dobra, i razy jeden będzie. No, bo to się nie, nie ma jak się pomnożyć, żeby C, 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 tak, czyli jest dwadzieścia zyla, krzyżówka z numerem dwudziestym. No właśnie te dwudziestki tak tutaj widzę chodzą. Ok, lecimy z tym crazy liczby. Karolcia, dla Ciebie crazy liczby z numerem ósmym. Bierz, drap, odstaw tego Pawełka tam na bok, niech patrzy, jak Ty wygrywasz, a nie tylko Ty masz patrzeć, jak on wygrywa. Co to ma być? czterdzieści osiem. <laughs> trzynaście. Gdzie tu jest ta trzynastka, powiedzcie mi, bo ja kurde nie widzę. Ślepy jak kret oczywiście, nie? Ja pierdolę tu. Dobra. dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć. Czy jeszcze gdzieś jest dwadzieścia sześć? Nie ma. pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć jest tu jeszcze. O, dobra. czterdzieści cztery. Kurczę. Co tu się dzieje? Ok. sześćdziesiąt dziewięć. <clears throat> No jest. Łoki i dwanaście. Jakby się ktoś tu pytał, to dwanaście. O. Czy jeszcze gdzieś jest dwanaście? Nie ma. siedemdziesiąt cztery. Kurde. To by pomyślał, nie? siedemdziesiąt sześć. Ja nie mogę. siedemdziesiąt sześć. sześćdziesiąt cztery. Kurczę. No patrzcie, jest. sześćdziesiąt cztery. Ja nie mogę drugi raz. Ok. I trzydzieści pięć. Ho, mamy wygraną. Ho, mamy wygraną. sześćdziesiąt cztery, trzydzieści pięć od razu. O, mamy wygraną. <laughs> trzydzieści pięć. No to fajnie. Keno dzisiaj dało. Zdrapki na razie też się spisują. Jeszcze ćma niech się spisze i będzie dobrze. jedenaście. Jestem ciekawy. osiemdziesiąt dziewięć <clears throat> tej ćmy. Czy dzisiaj też da, czy się skończy? osiemdziesiąt dziewięć, tak? Tak. Dobra. dziewięćdziesiąt siedem.
Tu. I szesnaście. szesnaście, ostatnie nie ma. Dobra. dwa, dwa. Czy mamy dwa, dwa? Mamy. To musi być, nie? <clears throat> osiemdziesiąt cztery. osiemdziesiąt cztery, dobra, nie ma więcej. I trzydzieści trzy. I dziewięćdziesiąt dwa. I dwadzieścia osiem, panie. dwadzieścia osiem, pan. dwadzieścia osiem, dobra. I czterdzieści pięć. czterdzieści pięć, ok. I razy dwa, osiemdziesiąt pięć. Hmm, tu. osiemdziesiąt pięć. Czy jeszcze gdzieś jest osiemdziesiąt pięć? Nie ma. I razy pięć, sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć. Czy jeszcze gdzieś jest? Nie ma. Mamy jedną linię, czyli dyszka będzie. Tak. Mamy dychę, ale zawsze. No nie mamy dychy. Jest coś więcej. To jest D D. Czyli coś przeżarłem, nie? Hmm. Eee, czterdzieści siedem. Kurde, nie ma. siedemdziesiąt osiem. pięć. dwa. Nie ma też dwa. Co tu znowu pięćdziesiąt sześć? Co ja przeoczyłem znowu? Nie? dwadzieścia jeden. Też nie ma. dwanaście. No właśnie, dwunastkę przeoczyłem. I tu jest dwadzieścia, czyli mamy trzy dychy. No. I trzydzieści trzy, no, czyli trzydzieści to jest D D D. Tak, to mamy trzydzieści. Kurde, znowu przeoczyłem, ale jest, znalazłem. Czyli trzydzieści i tu mamy dwadzieścia, czyli mamy pięćdziesiąt. Czyli już mamy odrobione, bo za pięćdziesiąt mamy, jeszcze Keno dało, także oho, to dzisiaj fajnie. No, ćma. Uwaga. I jedziemy.
Zaczynamy od Lewandowskiego i jedziemy. I proszę bardzo. Dziękujemy za uwagę. Ha, ha! To jest fenomen. Ja pierdolę, ja nie wierzę. No to jest, nie, nie wierzę. No kurczę, nie wierzę. No ale super, ja pierniczę, o co tu chodzi? Żebym naprawdę już takie szczęście, żebym miał do tych ćmy, to się w głowie nie mieści, kurde. Ja już normalnie sam nie wiem, co, co jest. No, no tak, no bo tak jak mówię. Wchodzę, mam w głowie ten i ten numer i biorę, bo jak zaczynam wybierać, to nic z tego nie wychodzi. A jak pierwsza myśl, pierwsza myśl to i biorę. Może to jest, nie wiem, nie wiem. Dla mnie to jest jakiś fenomen, kurde, ta ćma. No moja zdrapka totalnie, nie ma co, co mówić. I będzie co, zwrot czy coś innego? Jest zwrot. Ale jest. Ale jest. Siódemka się pojawiła ponownie, także jest, jest. Czyli mamy tak, ćma dwadzieścia, crazy liczby trzydzieści i krzyżówka dwadzieścia, siedemdziesiąt złotych na pięćdziesiąt. Crazy się nie spisały tylko. siedemdziesiąt złotych na pięćdziesiąt plus Keno, to mam sto sześćdziesiąt złotych wygrane na sześćdziesiąt, czyli stuwa do przodu. Tak? Tak. Czyli dzisiaj jestem stówkę do przodu. No to tak można drapać i grać. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. I tak jak mówię, Paweł, pierwsza myśl numerowo, bierz ćmę, pierwsza, num-, pierwszy numer, co ci wpadnie do głowy, bierz, zobaczymy, czy ci się też sprawdzi, czy nie, czy tylko u mnie się to sprawdza. No i Karolcia niech drapie crazy liczby z numerem ósmym najlepiej. Albo czternastką, ale raczej ósmą, bo nie, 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 ósm-, ósemkę, tak jak mówiłem, ósemkę i niech drapie Karolcia, zobaczymy, a ty mówię. Bo ja nie, nie, nie chodzi o to, że ja jakiś mam tutaj rentgen czy coś, nie, to jest niemożliwe, no ale no widzisz sam, no, no przyciągam jakoś te, te ćmę i tak, <laughs> i tak się to, to dzieje, no. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki, nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie. I widzimy się jutro, ja do kuchni wpadam, muszę ten, ojej, oj, oj, za półtora godziny przyjdą ze szkoły, ja muszę smażyć skrzydła, robić ziemniaczki i te inne sprawy, kapustka się gotuje, uuu. Zobaczymy, jak to będzie smakować, bo dzisiaj pierwszy raz takie przyprawy zrobiłem, no zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, do następnego, cześć!